Mściwujewski Hubert, M M A bądź na bieżąco, a razem ze mną zwycięski z pucharem Łukasz Lupa. Mamy to, tak?
O tak!
Piątka, ten siemanko, gratulacje. Słuchaj, no co, streszczając, piękna akcja bokserska, lewy, prawy, prosty, lewy, sierpowy. Widzę, że boks był trenowany.
E, tak, to jest to, żeśmy z trenerem e, trenowali, żeśmy się typowo pod to przygotowywali. Na obalenia też żeśmy byli przygotowani, no ale wyszło jak wyszło, wyszedł lewy, prawy, siad i tyle, no.
Zaraz jeszcze tutaj trafisz tam tym prawym, ten kurczę mikrofon. Yy, Słuchaj, słyszałem, że stresu przed walką nie było w ogóle.
W ogóle, no aż sam się sobie dziwiłem, każdemu mówiłem, łaziłem tak po pokojach, po znajomych, każdy zestresowany w łóżku, z kąta w kąt, prawo, lewo, a we mnie w ogóle jakoś tak, w ogóle to nie się działo, może z racji tego, że, że, że przygotowaliśmy się z trenerem, e, pozdrawiam tutaj oczywiście Klub Samuraj, Artura Gwoździa, gdzie nam udostępnił, ty, e, Dawida Karakana, mojego trenera, który, z którym żeśmy zrobili zajebistą robotę, naprawdę żeśmy poświęcili ostatnie dwa miesiące na pełnych obrotach i no i wyszło, no.
Słyszałem również, że duży postęp poczyniłeś w zapasach, tak?
No tak może nie do końca, bo ci powiem w sumie, żeśmy się cały czas przygotowywali pod Kasjusza, wiesz, pod K jeden, nie? I, i tak byłem przygotowany na ostatnią chwilę, bo w sumie dwa tygodnie, dwa tygodnie przed dowiedziałem się, że Kasjusz nie może walczyć, no i wrzucili Mielonę, nie? Z Mieloną... E, do Mielony przez ostatnie dwa tygodnie w sumie gdzieś tam jakieś robiliśmy, wiesz, te obrony, obrony przed zapasami. E, trenowałem też przez, od momentu, gdy dowiedziałem się, że w ogóle będę walczył, gdzie z Kasjuszem mieliśmy się bić e, w M M A, trenowałem w, w Pile, w Gym Factory, gdzie oczywiście też pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich chłopaków, którzy, e, którzy zarazili mnie tak naprawdę tą pozytywną energią, tymi treningami, bo przez ostatni czas też prowadziłem tryb życia, jaki, e, jaki prowadziłem. No i wyszedłem na, na proste, wziąłem się za te treningi, wziąłem wszystko na poważnie, no i jestem. Lupa wrócił na salony i teraz Kasjusz, kurwa, czekam na ciebie.
No właśnie, słuchaj, Lupa wrócił. E, można powiedzieć, że z takiego człowieka mema, no bo tam dużo było memów, że czekasz w oktagonie, masz fantastyczne zwycięstwo na Fame M M A siedem. Czujesz się właśnie takim podwójnym zwycięzcą, że ludzie na początku śmieli się i po prostu tak e, ten szydzili, a ty, zapy- a ty pokazałeś tak fantastyczny boks podczas gali Fame M M A?
Ja ci powiem, nikt na mnie nie stawiał, nikt tak naprawdę. No tak, oprócz, oprócz mojego trenera, oprócz mojego trenera i chłopaków, z którymi zapierdalałem, z którym też bardzo dziękuję, bo, bo żeśmy trenowali, wszyscy mnie tak naprawdę przygotowali, także wam dzięki też i...
Trener, trener! <laughs> Tak, tak, tak.
No i co no.
Słuchaj, no ale ci, co na ciebie obstawili, no to kursik był ładny, bo ponad dwa.
dwa sześćdziesiąt chyba, no nie było, nie było, nie było takiego jak na Kasjusza, bo na Kasjusza tam chyba było cztery i pół, tam było sianko do zrobienia, a jego też bym rozpierdolił.
No to już taki solidny. Aha. No właśnie, słuchaj, skoro już tutaj rzucasz wyzwanie, to co? W kolejnej walce tylko i wyłącznie Kasjusz.
Ja, je, ja jemu już rzuciłem już dawno wyzwanie, ja dalej czekam, ja będę czekał, aż się doczekam.
Ale chciałbyś się z nim bić w płaszczyźnie M M A, czy jednak w K jeden?
E, wolałbym w M M A, ale na K jeden i tak będę przygotowany. Rozkurwię go i tu, i tu.
Okej, czyli dalej pewność siebie, aż z ciebie tryska.
Tak, jestem naładowany tak, że... Uh.
Czyli mógłbyś jeszcze dzisiaj stoczyć tutaj jeden pojedynek.
Tak, w ogóle się nie zmęczyłem. <laughs> Bardziej, bardziej się zmęczyłem, jak z trenerem żeśmy robili trening przed, żeby się przepalić, niż na samej walce.
No.
No dobra, słuchaj, no to nie zatrzymuję, gratulacje.
Dzięki.
Gratulacje tutaj zwycięskiej walki i co? No i czekamy na jakieś potwierdzenie pojedynku e, na kolejnych galach Fame M M A.
No fajnie by było. Gadałem już z Boxdelem, mówił, że tak, no że, no, że należy mi się ta walka jednak, nie?
Dobra, to co? No to dzięki.
Dzięki bardzo.
Ten trzymaj się.